Witamy w kolejnym, spóźnionym jak zwykle odcinku przeglądu Machinimy. Sprawdzimy dziś, czy wrzesień faktycznie obfitował w filmy. Dev opublikował piąty już odcinek serii Grooves. Nasi bohaterowie wracają na stare śmieci, Grove Street. Podczas zwykłego spaceru jeden z bohaterów spotyka tajemniczego rządowego agenta, który przez szantaż zleca dwójce gangsterów zabójstwo prokuratora prowadzącego postępowanie sądowe przeciwko niemu. Ta... Rząd poluje na rząd.
Jesteś zbyt pewny siebie, gacie.
Naprawdę sądzisz?
TheNewGornkiller, tak jak zapowiedział podczas wydania prologu, dwudziestego piątego września pojawił się pierwszy odcinek remake'u Ostatniej Linii Obrony, czyli Almanach Demonów. Akcja epizodu zaczyna się zaraz po prologu, ta, czyli przybycie bezimiennego na dwór Irdorath. Ma on jeden cel – wyeliminowanie wysłannika zła. Jednak jedno spotkanie na zawsze odmieni losy bohatera z Khorinis, a także całego kontynentu. Wkrótce bezimienny będzie musiał poznać prawdę o sobie i swojej przeszłości. Nastąpiło przebudzenie.
Teraz wszystko w twoich rękach.
Zabiłeś jednego z moich sług. To on miał posługiwać się szponem.
Przestań zrzędzić.
Co on powiedział?
Spokojna głowa.
Posklejane jaja, Strażnik Wagin, część druga. Dobra wiadomość dla fanów sklejanek. Gummysław stworzył drugą część Strażnika Wagin. Jeśli podobało wam się część pierwsza, to z pewnością i druga przypadnie wam do gustu. No, zapraszamy.
Będę musiał o tym pomyśleć. No dalej, myśl. Chyba mam lepszy pomysł.
Gothic dwa Noc Kruka, Nie rozmawiaj z nieznajomymi dwa. Druga część Nie rozmawiaj z nieznajomymi autorstwa Ravena. Co tym razem dziwnego się stanie?
Kurwa, no nie.
Hej!
Nie, kurwa!
Wiesz, co ci powiem?
Spierdalaj, głupi niedojebie!
Odnoszę dziwne wrażenie, że jesteś niezłym frajerem.
Ja ty to jesteś ruskim pedałem!
Czemu jesteś taki niemiły, ty głupia kurwo?
Gdybyś go złapał, zabiłbyś go?
Gothic dwa Noc Kruka pięć Królestw epizod szósty. Pardos i Mord wyruszają na patrol. W drodze powrotnej zostają zaatakowani przez tajemniczą siłę. Ludzie z farmy przygotowują się do zaatakowania bandytów i odbicia Dorgisa.
Mogłeś tak od razu, zamiast komplikować sprawę jakimś czarnuchem.
Wracamy? Wydaje mi się, że dalszy zjazd w tamtym kierunku wykraczałby poza rozkazy.
Masz rację. Chodźmy.
Aaaa, kurwa!
Mord, co to było do cholery?
osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Battlefield trzy Wybawcy, odcinek pierwszy, Strata. Na świecie wybucha o dziwo trzecia wojna światowa. Pierwszą ofiarą wojny padają jak zwykle Amerykanie, poprzez jak zawsze rosyjską agresję atomową. Następnym miastem, które zostaje zbombardowane, jest Denver w stanie Colorado. Colorado. Zniszczenia są ogromne. Szacowana liczba ofiar pozostaje do tej pory nieznana. Chęć zakończenia wojny staje się bardziej cenniejsza niż własne życie. Dlatego też żołnierze Selected Reserve, Harry, Jason oraz Daniel zostają przywołani do najwyższego dowództwa po otrzymanie pierwszej, ważniejszej misji mającej na celu zatrzymanie kolejnych zrzutów bombowych przez Rosjan.
Dobra, teraz cisza, słuchajcie, ta misja ma być jak największą dyskrecją. Bez gadania robimy to, co mamy zrobić, tak?
Jason, wbij na luz. Wiadomo. Wchodzimy tam, raz, dwa i koniec wojny.
I chcemy się dowiedzieć, gdzie do kurwy nędzy jesteśmy.
Gothic, gdzie się podziała siódma kompania, część pierwsza. Beciowy stworzył nową komedię pod tytułem Gdzie się podziała siódma kompania. Fabuła filmu opiera się na wojnie francusko-tureckiej. Podczas owej wojny w rejonie Bzdziszewa w czasie walk gubi się tytułowa siódma kompania, a jej dowódca razem ze swoimi ludźmi próbują trafić z powrotem do swojej dywizji. Po drodze wpadają w różne tarapaty.
Musimy wracać do swojej dywizji. No chyba wam się w dupach poprzewracało, nigdzie nie pójdziecie, bo jesteście w naszej niewoli i kurwa żaden z was stąd kurwa nie wyjdzie. A o ile się kurwa założysz, że nie wyjdziemy?
Gothic dwa Noc Kruka, Powrót z wakacji Raven. Dość nietypowy film od Ravena, traktujący o pewnym młodym człowieku wracającym z wakacji.
Witaj, chłopczyku.
Ehm, witam.
Wiesz, kto to Harry Potter?
Śniadanie! Zaraz.
S F M Wszyscy jesteśmy graczami. To krótka animacja stworzona w Source Filmmaker, ukazująca, jak to z graczami bywa.
Mhm, super. Zaraz będę! Janusz, ja nie wiem, gdzie my popełniliśmy błąd!
Rebirth, odcinek trzeci, Pajo Jajo. Pajo Jajo, Pacho Haho, ta. Trzeci odcinek serii Rebirth zagościł na kanale Pajo Jajo.
Dziękuję.
Bohaterzy Rowie.
Podziękujesz kiedy indziej.
Bohaterzy Rowie przygotowują się do odbicia reszty. Z tego powodu zawierają dość nietypowy sojusz.
Dlaczego jesteście tak wrogo nastawieni wobec Morisa?
Cóż, Morris jest władcą Nevady. Prowadzi swoje imperium, choć tak naprawdę jest gigantem na glinianych nogach.
A my jesteśmy jego nogami.
Inne filmy. Gothic Czas Pogardy, odcinek trzeci. Gothic Janusz i Przyjaciele, odcinek siódmy. Gothic Nekrofakty. To tyle na dziś. Jeśli chcesz mieć pewność, że twój film pojawi się w kolejnym przeglądzie Machinimy, wyślij do nas wiadomość prywatną na I T lub na nasz prywatny fanpage na Facebooku. Tekst Anubis, wsparcie techniczne CiteK, wykonanie TheNewGornkiller, stworzone przy współpracy z Przystań Jacka. Czytał nasz mentor, co to zajebistym mentorem jest ponoć. Almanach Demonów, epizod pierwszy. Uff, dość tego cząstku. Nastąpiło przebudzenie. Śniący, zbudź się! Co tym razem dziwnego się stanie? Pierdolenia się nawzajem ciąg dalszy! A? America, fuck yeah! Z farmy przygotowują się do zaatakowania bandytów i odbicia Dorgisa. Przechu dramatyczne. Dramatyczność tej serii wylewa się oknami. Battlefield trzy Wyznawcy, odcinek pierwszy, Strata. No, wybawcy.
Chęć zakończenia wojny staje się bardziej cenniejsza niż własne życie. Czyje? Głównego bohatera? Zatrzymanie kolejnych zrzutów bombowych przez Rosjan. Ta, Rosjanie, ci źli, ci wredni, ci straszni, to wszystko oni. Odwalcie się od naszych krastych towarzyszów, bo zaraz wjadą nam tu z bratnią pomocą. Owej wojny w rejonie Bzdziszewa podczas walk, podczas, podczas... Kurwa, można było zrobić trochę mniej powtarzające się teksty. To jak to z graczami bywa? Lawful good. I'm gonna report that. Chaotic evil. Suck my dick. Bohaterzy rowie przygotowują się do odbicia reszty. Z tego powodu zawierają dość nietypowy sojusz. O, z kostką Rubika. W Minecraft, kurde, w Minecrafcie wszystko jest możliwe. Sobie zobaczę do tej swojej magicznej kulki i powie, co mój szwagier by na to powiedział. Krzesimir, kurwa, ze mną się nie napijesz? Syn Budziwoja. Czytał, nasz mentor jest zajebistym mentorem. Mm, dzięki.